Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj postanowiłem, jest niedziela, to nic nie będziemy robić. Postanowiłem po prostu się przejść po sadzie, obejrzeć to, co żeśmy ostatnio robili. Czyli tam zboże, ziemniaki. Dzisiaj deszcz popadał, także wszystko zaczęło rosnąć w końcu. Mam nadzieję, że te filmy Wam się podobają, że są, lubicie je oglądać i, i po prostu, że są dobre, no w miarę dobre. Nie mówię, że bardzo dobre, ale tak na razie się uczę je robić. Mam nadzieję, że Wam się one podobają i chcecie je oglądać nadal. Teraz tu nawet w rowie woda stoi. On sobie płynie nawet. Zobaczymy ziemniaki na tym pierwszym polu, co my sadzili. Tutaj mam warzywka, marchew, pietruszkę zasadzoną, jeszcze nic nie wyszło. Tutaj truskawki. Tutaj też coś jest zasadzone, zasiane, ale nie wiem co nawet. Bo to moje, moi, moja babcia z mamą chyba sadzi, siały. No a ziemniaki, jak widać, na razie jeszcze za wcześnie, ale polało, powinny się ruszyć. Zasadzone są w miarę równo. Przejdziemy się tam dalej. Zobaczę w stronę wierzby.
Jak zwykle tu właśnie kamieni jest pełno, muszę je wyzbierać. Tutaj został pasek. Tu myślę może tego bobru nasadzić. Jeszcze zobaczę, ale tak planuję. No tam jest dalej mi po prostu tych ziemniaków brakło. Ale tutaj też by się nie zmieściło. Podoba mi się, fajnie zasadzone. W miarę równo. Tutaj mi się jedynie e, źle ustawiłem radlicę i obsypało mi ten jeden rządek, ale później poprawiłem, było już dobrze. Jeden rządek to tam nie szkodzi. Ziemniaki zaczną rosnąć. Powinny być dobre plony, byle nie było suszy. O, sarny tam widać. Nie wiem, czy już uciekły tam w krzaki. I tu jak zwykle na górce kamieni. Tam już taką kubkę usypałem, muszę kiedy to wziąć właśnie pozbierać. Co roku tyle kamieni jest.
Także taki kawałek mam tych ziemniaków na tym polu. I tam jeszcze mam na jednym y, sześć rządków. Tylko krótsze te rządki są tam. Podejdziemy, zobaczymy, jak tam wierzba nam rośnie. W tamtym roku ją ściąłem. No, zaczyna, widzę, puszczać pędy. Tutaj jeszcze muszę rozsadzić, bo coś to kiepsko tutaj rośnie. Ale myślę, że rozkrzewię tą wierzbę w tym miejscu i będzie dobrze. Dobrze, będę nagrywał już na następnym polu. Przejdę się tam. Dochodzimy już do pola. Widzę, ładnie się zieleni zboże. W tym roku właśnie siałem siewnikiem, nieręcznie. No i nawet fajnie to wyszło, powiem wam. Zadowolony jestem. No, widać właśnie Równiutko. Jeszcze ten siewnik muszę zrobić, bo jest taki trochę no, zaniedbany. No ale ładnie wschodzi. Podoba mi się, powiem wam. Równo zasiane. Super. No tu mam taki mały kawałek. Tu miałem w tamtym roku ziemniaki. Ale zboże ładnie mi weszło. To pszenica jest. No a tutaj obok pszenicy, tak jak mówiłem, yy, sześć rządków jeszcze ziemniaków. Powiem wam, że mi się podoba to. Zeszło ładnie. Byle tylko tak dalej. Coś się znowu nie stało, jakaś susza albo gradobicie.
W niektórych miejscach właśnie nie, nie wiem, czy się przytkał siewnik, czy jeszcze nie powschodziło wszystko, ale muszę go wyremontować, bo on stał yy, ponad dziesięć lat, także i tak dobrze, że tak wyszło. Muszę po prostu dopracować go. Planuję w nim parę unowocześnień zrobić. Yy, radlice, tak zwane te yy, no, radlice do śladów ciągnika zrobić z przodu, zagarniacz z tyłu, yy, powymieniać wszystkie lejki, no i radlice. No i te łańcuchy, co podtrzymują te radlice, i myślę, że wtedy wszystko równo będzie się siało w następnym roku. A to już będzie ta naprawa w, na pewno w kilka odcinków pokażę wszystko. Ale ogólnie moim zdaniem na ten stan, jaki jest siewnika, to super zasiał. Tutaj była łąka, tak, takie kocury są, perzu. Ale dobrze jest. Co urośnie, to urośnie, no. Zawsze coś. Mi się zdaje, jeszcze wszystko nie wyszło przez to, przez te właśnie perz. Bo tam robiłem w, tamtej, w tamtym roku, yy, tak na poprzednich filmach było pokazane, tutaj yy, drapałem tą łąkę kultywatorem, a później była orka, także pierwszy sezon, co tutaj właśnie zrobiłem pole, więc ma prawo być trochę perzu. O, nawet było słychać gdzieś bażanta tam. No ale już co rok, następne lata już będzie coraz lepiej. Także będzie spoko. Podoba mi się to, co teraz widzę. Także na dzisiaj będzie to wszystko. Także mówię, apeluję właśnie, żeby oceniać to, pisać dużo komentarzy, subskrybować, jeżeli Wam się podoba. No i chciałem wiedzieć właśnie, czy te filmy, co kręcę, są dla Was naprawdę, no, jakby to określić, ciekawe, czy raczej nie chcielibyście już ich oglądać, no to zaprzestanę ich kręcenia, bo po prostu po co mam komuś zaśmiecać YouTube, skoro nikt nie chce tego oglądać. No ale jak na razie widzę, że chyba wam się podoba, także apelowałbym po prostu o to, aby oceniać, subskrybować, dawać mi to do zrozumienia, że chcecie jednak to oglądać lub nie chcecie. Ja tu nic nie sugeruję. Wszystko zależy od was. Ja tylko nadal będę kamerował, najwyżej będę robił filmy sobie dla siebie. Nie muszę ich umieszczać na YouTube. No, lubię to robić, by mieć pamiątkę. Miło jest y, oglądać sobie w, w zimę to, co się robiło w lato. Przynajmniej szybciej czas mija. No, także do zobaczenia w następnym odcinku i zachęcam do o, oceniania i komentarzy. To trzymajcie się, na razie. I pozdrawiam, a właśnie chciałem jeszcze pozdrowić wszystkich, yy, co dali mi suba. Naprawdę wam wielkie dzięki. Wasze filmy też są super. Ogólnie moim zdaniem nie ma złych filmów. Yy, nie ma złych filmów rolniczych, są po prostu nie, każdy kręci tym, czym może. Ja tam na jakość filmu nie zwracam zbytnio uwagi, tylko o sens i przekaz. To jest dla mnie najważniejsze. I dla mnie fajne są właśnie wasze wszystkie filmy. Nie dawałem jeszcze nigdy negatywa, bo liczy się chęć i wola to, że ktoś chce zrobić taki film. Nie wstydzi się tego, no i ma taką pasję. Moim zdaniem super sprawa. Także wszystkim pozdrawiam. Tych, co mnie zasubskrybowali i co zasubskrybują. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.